Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejną maszynę rolniczą. Tym razem jest to ładowarka teleskopowa JCB 536.60 Agri Super. Maszyna z 2016 roku z przebiegiem niecałe 4000 godzin. Jak maszyna wygląda i funkcjonuje, zobaczcie sami. Ładowarka na przodku Manitou. Udźwig 3600, maszt 6 metrów. Z klimatyzacją, klima działa. Maska w oryginale, niemalowana, niepoobdzierana. Chłodnica, silnik niegrzebany. Wszystko fajnie w oryginalnym stanie. Ogumienie jeszcze nie zużyte. Zaczep hydrauliczny z tyłu. Mosty, rama, teleskop. Boki oczywiście niemalowane. Podłoga niedziurawa. Oryginalne pedały niewydarte. Oryginalny, nieobszywany fotel. Dziura niewyrypana. Spróbujemy maszyną kapę się przejechać. Sobie postawię fotel. Klima działa.
Pneumatyka w fotelu działa. Hydraulika bez gazu. Chłopaki rozwinęli kurtynę od słońca. Hydraulika bardzo sprawna. Bez gazu. Zapieprza tylko gwizd. Jak to Agri Super ma w zwyczaju. Spróbujemy się przejechać. Skrzynia z funkcją auto. Piąty, szósty bieg w automacie. 40 na godzinę. Rewers w joysticku i na pulpicie. W joysticku i w manetce. Jedziemy. Oczywiście trzy typy skrętu. Maszyna bardzo zwrotna. Zakręca na bardzo małej przestrzeni. Jest przygotowana do sprzedaży i jedzie sobie na kurniki. Tam będzie sobie pracować i czekać na przyszłego właściciela. Chodzi bardzo dobrze. Nie trzeba jej prosić, żeby jechała. Zresztą przed wyczyszczeniem i przed przygotowaniem, ogłoszeniem do sprzedaży też pracowała na kurnikach bez zarzutu. Ręczny działa.
Tak wygląda ta maszyna. Jakaś blaszka stuka. Zapraszam do oględzin w tygodniu do godziny 17, w sobotę od 10 do 14. Najlepiej kontaktować się na numer 502 bezpośrednio do wspólnika, do którego należą kurniki, i z nim bezpośrednio ustalać pory oględzin maszyny. Zapraszam, pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!